I Włodzimierz Szaranowicz. Mamy nadzieję, że czeka nas 90 minut ciekawego widowiska.
Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
A dzisiejsze spotkanie poprowadzi sędzia, który słynie z surowych werdyktów.
Ileż on już wręczył kartek w dotychczasowej karierze. Ciekaw jestem, kto będzie pierwszy.
Groźnie, ale zdążyli na czas. Sergio Ramos. Przy piłce Xabi Alonso. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Czy to wykorzysta? Ależ fantastyczny strzał, jaka szkoda, że nie udało się tego zmienić na bramkę.
Ale też ten zawodnik ma fantastyczny przegląd pola.
A teraz Robben. Znakomicie ze skrzydła! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Czy to wykorzysta? Ależ znakomicie Bayern pachnie bramką. A udało mu się odebrać piłkę. Bayern Monachium jest klubem, który najczęściej zdobywał Mistrzostwo Niemiec.
Chociaż to trudno sobie wyobrazić, do tej pory zdobyli 20 tytułów.
Luka Modric. Di Maria. No, będzie gol! Niebezpiecznie, bezpańska piłka. I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Dobra główka. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. Doskonale. Ma kapitalnie bramkarz. Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego. Ależ wspaniała bramka. Bardzo ciężko jest go upilnować w polu karnym.
On ma instynkt zdobywania bramek, ale słyszałem prywatnie także i kobiet. Świetnie wykorzystali tę okazję z rzutu rożnego.
Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Sergio Ramos.
Centra groźnie. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie. Rozbity ten atak. Rafinha. Robben. Götze. Schweinsteiger. Götze. Jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Ładne podanie. Pięknie podał. Ależ akcja! Kapitalna wrzutka! Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Podał do partnera. Dobrze dograł. Ładna wrzutka. Obrońca dobrze interweniował i przejął piłkę. Miller. Götze. Dobra piłka teraz do kolegi. Powstrzymani. Koniec akcji. Obrońcy mogą odetchnąć z ulgą. Za nami pierwsze 45 minut. Zawodnicy udają się do szatni. Wspaniała atmosfera przed nami. Druga połowa na Allianz Arena. Di Maria. Sergio Ramos. Brawo, ładnie podał. Ależ sytuacja dla Realu. Broni. Piłka wychodzi w pole. Real będzie miał teraz szansę na bramkę. Rzut z autu w pole karne. Ależ może być teraz groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Może dośrodkować. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Miller. Ribery. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Celnie do partnera. No wyraźnie chcieli teraz sfaulować, przerwać ten znakomicie zapowiadający się atak rywala.
Gareth Bale. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Uderzenie w stronę bramki. Ładnie wychwycił. Di Maria i Schweinsteiger. Wymieniają piłkę między sobą. Götze. A teraz Xabi Alonso. Gareth Bale. I zacznie Bayern Monachium od rzutu z autu. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Przy piłce Schweinsteiger. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. No, chyba będzie gol! Bayern Monachium od linii bocznej. Ribéry. A teraz przy piłce Schweinsteiger. Jest okazja! Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Benzema. A teraz Xabi Alonso. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Fantastycznie klepią. A teraz Xabi Alonso. Luka Modric. No to są prawdziwi wirtuozi futbolu. Każde podanie znajduje dzisiaj swojego adresata.
To się
Uderza! No, gdyby nie on, byłby gol! Teraz Real Madryt spróbuje dobić rywala z tego rzutu rożnego w końcowych sekundach tego spotkania. Trwa druga połowa spotkania, zespół prowadzi. No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza. Ostatnie minuty mogą być naprawdę ciekawe. Mecz wciąż nie jest rozstrzygnięty. Piękne podanie.
zakręcił teraz obrońcą.
Jak zakończy się ten pojedynek? Uderzenie? No, brawo, brawo.
Ma dziś swój dzień.
Ładne to zagranie piętą, ale niezbyt dokładne. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę. Końcowy gwizdek i koniec meczu.